Przedmurze. We framudze obraz Matki Boskiej Bolesnej, przed nim dzbanki z kwiatami. Małgorzata wkłada świeże kwiaty do dzbanków. Ach, zwróć spojrzenie na me cierpienie, orędowniczko jedyna. Z mieczem utkwionym, w sercu skrwawionym patrzysz na śmierć swego syna. Wzrok twój się wznosi i ojca prosi westchnieniem pierś twa matczyna. Ach, któż wypowie, ach, któż wysłowi wszystko, co ja cierpię, biedna, co się w moim sercu dzieje, co nim miota, czym boleję. Ty tylko wiesz to, ty jedna. Gdzie bądź me kroki obrócę, smucę się, smucę, smucę. Okrutna boleść mnie nęka, ledwie się samą obaczę. Płaczę i płaczę i płaczę. Z żałości serce mi pęka. Doniczki na moim, na oknie moim zrosiłam gorzkich łez zdrojem, kiedy o rannej dziś dobie te kwiatki zrywała tobie. Wcześnie dziś jutrzenka biała do izby mojej zajrzała, ach, mnie ciężar mojej biedy dawno już był zbudził wtedy. O, przez najświętszą mękę Twego Syna, zwróć Twe spojrzenie na me cierpienie, orędowniczko jedyna.